Tego ranka Diana nie chciała jechać do szpitala, ale co więcej, nie chciała słuchać wywodów Brandona, który ostatnio zaczął sobie na zbyt wiele pozwalać. Kobieta rozumiała, że jej choroba nie mogła wywołać u męża niczego poza irytacją i złością. W ostatnim czasie stan zdrowia Diany gwałtownie się pogorszył i coraz częściej zmuszona była zażywać środki przeciwbólowe. Jednocześnie kobieta najbardziej martwiła się o los swojego ośmioletniego syna Billy'ego, który dla niej już od momentu narodzin był sensem życia. Billy nie był dzieckiem Brandona i od najmłodszych lat wiedział, że ojczym go nie chce, a wręcz wywołuje u niego irytację. Chłopiec nigdy nie poznał swojego ojca, a matka wolała nie poruszać tego tematu, wierząc, że pewnego dnia Brandon zaakceptuje jej syna i wychowa jak własnego. Przeszłość Diany była owiana zasłoną tajemnicy, przez którą nie każdy był w stanie przeniknąć. Mieszkając z Brandonem od kilku lat, kobieta przywykła do skrytości i dlatego trzymała w sobie wszystkie zmartwienia i smutki. Tego dnia, przygotowując się do pójścia do szpitala, Diana starała się robić to ostrożnie, aby nie wzbudzić podejrzeń u męża. Pomimo wszystkich starań nie była w stanie ukryć przed Brandonem wizyty u lekarza. Jedziesz znowu do szpitala? To widać na kilometr. Jak długo to jeszcze potrwa? Nie mamy już domu, tylko aptekę, rzucił Brandon z irytacją, co natychmiast odbiło się na nastroju jego żony. W drodze do szpitala Diana myślała tylko o tym, jak szybko wyzdrowieć i wrócić do normalności. Jak Brandon może mnie kochać, skoro ja tylko choruję? Wokół tyle pięknych kobiet, a ja jestem blada i chuda, pomyślała kobieta, zatrzymując się przed gabinetem lekarskim. Podczas ostatniej wizyty w szpitalu Diana przeszła wszystkie niezbędne badania i czekała na wyniki oraz konsultacje z lekarzem prowadzącym. Gdy jednak kobieta weszła do gabinetu, od razu zorientowała się po oczach doktora Morgana, że sprawa okazała się znacznie poważniejsza niż wcześniej to sobie wyobrażała. Pani White, otrzymałem wyniki badań. Muszę być szczery. Najpierw chciałbym porozmawiać z pani mężem, zaczął lekarz, biorąc do ręki kartkę. Mężem? A po co? Czy naprawdę nie da się bez niego obejść? Diana zestresowała się. Doktor Morgan uniósł brwi ze zdziwienia, ale mimo to odpowiedział na pytanie. Proszę mnie nie zrozumieć źle, ale leczenie będzie przebiegać w kilku etapach, a ja muszę przekazać pani mężowi niezbędne instrukcje. To bardzo ważne, bo trzeba wspólnie pokonać tę chorobę. W oczach Diany natychmiast pojawiły się łzy. Ostatnią rzeczą, jakiej teraz chciała kobieta, było długie leczenie, które mogłoby tylko rozwścieczyć Brandona.
Dobrze, doktorze Morgan, porozmawiam z mężem i wtedy podejmę ostateczną decyzję, odpowiedziała Diana, uspokajając się. Lekarz uśmiechnął się i odprowadził pacjentkę do drzwi. W głębi duszy podziwiał wytrzymałość tej pięknej, lecz wyczerpanej chorobą kobiety. Wciąż będąc w szoku po słowach lekarza, Diana szła ulicą i cicho płakała. Łzy spływały po rozpalonej twarzy kobiety, ale nie przyniosło jej to upragnionej ulgi. Przechodnie unikali Diany, jakby w obawie, że zarażą się od niej wirusem smutku lub nieszczęścia. Nagle ktoś niechcący trącił kobietę w ramię, dlatego zmuszona była się zatrzymać i rozejrzeć. Kevin, to ty? Jak to możliwe? Krzyknęła zaskoczona Diana, rozpoznając w przechodniu pewnego mężczyznę. Tak, to ja. Cieszę się, że cię widzę. A dlaczego płaczesz? Coś się stało? Spytał Kevin. Diana spojrzała na mężczyznę stojącego przed nią i próbowała się uśmiechnąć. Kevina nie dało się już oszukać. Biorąc Dianę za rękę, wypytał ją szczegółowo o to, co się wydarzyło. Jednocześnie Kevin nie oceniał kobiety i nie spieszył się z komentarzami czy radami. Dopiero gdy Diana wyraziła wątpliwości co do celowości dalszego leczenia, odważył się wyrazić swoją opinię. Przede wszystkim musisz pomyśleć o swoim zdrowiu. To teraz najważniejsze. Jeśli twój mąż będzie temu przeciwny, porozmawiam z nim osobiście. Och nie, dziękuję, nie ma takiej potrzeby. Brandon to dobry człowiek, on tylko czasami wydaje się porywczy, ale da się to znieść. Diana pospieszyła z odmową. Kevin pokręcił głową z dezaprobatą, a potem zaproponował, że odwiezie ją do domu. Jako że wizyta w szpitalu kosztowała Dianę dużo energii, z zadowoleniem przyjęła ofertę dawnego znajomego. Kiedyś ona i Kevin mieli dość burzliwy romans, który zakończył się równie nagle, jak się zaczął. Trudno powiedzieć, dlaczego dokładnie tak się stało. Być może winę za to ponosili rodzice Kevina, którzy nie chcieli, aby ich syn poślubił dziewczynę z sierocińca. Pomimo tego, że od ich ostatniego spotkania minęło osiem lat, Kevin prawie się nie zmienił. Miał ten sam dziarski ogień w oczach i uśmiech na bladej, arystokratycznej twarzy. Jak się okazało, Kevin nie marnował czasu i po otwarciu firmy osiągnął pewne wyniki w biznesie. Oczywiście Diana cieszyła się z sukcesów mężczyzny i z uśmiechem na twarzy słuchała jego opowieści o negocjacjach oraz udanych transakcjach. Sama jestem dobrą ekonomistką, ukończyłam studia w tym kierunku, ale nie mam doświadczenia. Najpierw sama wychowywałam syna, a teraz poświęcam się Brandonowi. Kobieta przyłapała się na myślach. Tymczasem Kevin odwiózł Dianę do domu i podając jej rękę pomógł wysiąść z samochodu. Zdrowiej i nie zwlekaj z leczeniem, proszę. A jeszcze jedno. Jeśli będziesz potrzebować pomocy, koniecznie daj mi znać. Pożegnał się biznesmen i podał Dianie wizytówkę z numerem telefonu.
Gdy tylko kobieta otworzyła drzwi, zobaczyła w progu Brandona, którego twarz wyrażała mieszaninę gniewu i zazdrości. Gdzie byłaś? Kto to cię odwoził do domu? Twój kochanek? Zapytał wyzywająco mężczyzna. Diana zbladła i czując zawroty głowy, dotknęła ręką ściany. Przestań udawać. Co mówił ci lekarz? Jesteś zdrowa, czy nadal będziesz wszystkich oszukiwać? Kontynuował Brandon, który swoim spojrzeniem był gotowy upokorzyć żonę. Diana wzięła głęboki oddech, aby powiedzieć mężowi prawdę, ale wtedy zobaczyła Billy'ego w salonie i zatrzymała się w pół zdania. Boże, a jeśli coś się stanie? Billy zostanie z Brandonem, który się nim nie zajmie. Odda go do sierocińca. Przemknęło przez głowę wyczerpanej kobiety. Tymczasem Brandon nie miał zamiaru się uspokajać i rozkręcił awanturę, do tego stopnia, że nawet Billy zdał sobie sprawę z powagi sytuacji. Bardziej niż czegokolwiek innego, Diana pragnęła teraz spokoju i wsparcia ze strony męża, a nie przekleństw czy kłótni. Ku jej rozczarowaniu Brandon wcale nie miał zamiaru pomagać żonie w leczeniu. No dalej, dalej, wynoś się! Kto cię teraz będzie chciał, zwłaszcza z tym bękartem? Rzucił mężczyzna z poczuciem wyższości. Potem pokazał Dianie drzwi, co jednoznacznie zaprzepaściło wszystkie dobre rzeczy, które wydarzyły się między nimi kiedyś. Próbując wesprzeć płaczącą mamę, mały Billy przytulił ją i zaczął pakować swoje rzeczy. Diana już wiedziała, że zwróci się o pomoc do Kevina, bo po prostu nie miała innego wyjścia. Brandon rozkoszował się swoim poczuciem władczości i nie mógł doczekać się już, aż jego żona i jej syn opuszczą dom na zawsze. Biorąc syna za rękę, Diana wyszła na zewnątrz i natychmiast zadzwoniła do Kevina. Trzeba przyznać, że młody biznesmen nie zadawał zbędnych pytań i w ciągu dziesięciu minut odebrał ich z parkingu supermarketu. Jako że po rozwodzie Kevin mieszkał sam, natychmiast zaprosił Dianę i Billy'ego do swojego domu. Później biznesmen zaczął dzwonić do różnych klinik specjalizujących się w leczeniu choroby, której objawy pojawiły się u Diany. Już przy trzeciej rozmowie Kevin miał szczęście, udało mu się umówić na wstępną konsultację. Wszystko będzie dobrze, powiedział Kevin z uśmiechem. Diana spojrzała z wdzięcznością na właściciela domu i po raz pierwszy od kilku miesięcy poczuła ludzkie ciepło i troskę. Następnego dnia siedziała już w gabinecie swojego nowego lekarza prowadzącego, który udzielił jej niezbędnych w takich przypadkach wskazówek. Wszystkie wydatki pokrywał Kevin, dla którego zdrowie Diany okazało się być najważniejsze. Dzięki temu operację wykonano bardzo szybko, a stan kobiety znacznie się poprawił. Przez cały czas pobytu Diany w szpitalu jej synem Billim opiekował się właśnie Kevin, który od pierwszych dni znajomości traktował go jak własnego syna. Pewnego razu, pomagając chłopcu w kąpieli, biznesmen zauważył na jego plecach duży pieprzyk, który swoim kształtem bardzo przypominał odwrócone serce.
Nie, to niemożliwe, szepnął Kevin, doskonale wiedząc, że ma dokładnie taki sam na prawej łopatce. W tym momencie biznesmen natychmiast oszacował czas i zdał sobie sprawę, że Billy urodził się dziewięć miesięcy po ich rozstaniu. Następnego dnia Kevin i Billy udali się do Diany, która powoli wracała do zdrowia. Biorąc ukochaną kobietę za rękę, biznesmen nabrał odwagi i opowiedział jej o swoim odkryciu. Zanim Diana odpowiedziała, Kevin wyczytał już odpowiedź w jej oczach. Billy jest moim synem, ma już osiem lat. Zrobię wszystko, by był szczęśliwy, szepnął biznesmen i przytulił syna oraz ukochaną kobietę. Pielęgniarki na oddziale nie mogły powstrzymać łez, widząc tę scenę. Po około dwóch tygodniach Diana wyszła ze szpitala i mogła powrócić do normalnego życia. W tym czasie Brandon złożył pozew o rozwód, sądząc, że jego żonie pozostało niewiele czasu. Prawdziwy koniec tej historii nastąpił po pewnym czasie, gdy za namową Kevina Diana rozpoczęła pracę w jednej filii jego firmy. W stosunkowo krótkim czasie utalentowana ekonomistka wyprowadziła ich na zupełnie inny poziom i wypracowała sobie pozycję liderki. Pewnego dnia, chcąc z zyskiem zainwestować pieniądze w obiecujący biznes, Kevin nabył małą firmę budowlaną, którą zaczęła zarządzać Diana. Gdy kobieta przyjrzała się personelowi firmy, jej zdziwienie nie znało granic. W jednej z wielu teczek z dokumentami zobaczyła zdjęcie swojego byłego męża, Brandona. Jak się okazało, opinie poprzedniego właściciela firmy na jego temat były bardzo niepochlebne. Brandon często spóźniał się do pracy, brał zwolnienia lekarskie i po prostu nie był w stanie podołać swoim obowiązkom. No cóż, myślę, że musisz znaleźć sobie nowe miejsce pracy, szepnęła Diana i podpisała decyzję o jego zwolnieniu. Dowiedziawszy się o tym, Brandon próbował naprawić sytuację i błagał o litość, ale nowa szefowa od dawna była wobec niego obojętna. Dopiero gdy został z niczym, Brandon zdał sobie sprawę, że utracił Dianę na zawsze. Tymczasem ona, ciesząc się życiem z Kevinem i Billim, z nadzieją patrzyła w przyszłość i wierzyła, że nikt jej już nie zdradzi, ani jej nie skrzywdzi.